W obronie Krzyża i wartości. 40. rocznica strajku uczniów z Włoszczowy.
Przed mikrofonem Michał Kita, a w studiu Radia eM Kielce Jolanta Majka i Zbigniew Żesławski, uczestnicy strajku młodzieży szkolnej z Zespołu Szkół Zawodowych we Włoszczowie w 1984 roku. Przypomnijmy wszystkim naszym słuchaczom, 3 grudnia 1984 roku uczniowie Zespołu Szkół Zawodowych we Włoszczowie rozpoczęli trwający 2 tygodnie strajk okupacyjny, w którym domagali się ponownego zawieszenia w salach lekcyjnych krzyży usuniętych na polecenie dyrekcji. A w tym roku mija dokładnie 40 lat od tych wydarzeń. Pani Jolanto, jak wyglądała taka codzienność podczas tego strajku, tej akcji protestacyjnej?
Ten strajk.
Taka dzienna rutyna? Czy każdy miał przydzielone obowiązki już czasem, czy to kształtowali się tacy naturalni liderzy, którzy zarządzali, co kto ma robić?
No, musiały być osoby takie raczej zarządzające z tego względu, no bo jak wszyscy będziemy rządzić, no to będzie ogólny hałas, nie? I ktoś tam, no były osoby młodsze, 16 i 15-letnie, tak? Koleżanki i koledzy, no to też trzeba było się nimi zająć, no bo jak to władze tłumaczyły, że to są osoby niepełnoletnie i mają opuścić szkołę, tak, że rodzice za nich decydują.
Czy jakiś moment taki przełomowy, szczególny, który zapadł Pani w pamięć, czy wszystkie te kilkanaście dni można powiedzieć, że były wyjątkowe?
Wszystkie dni były wyjątkowe, ale najbardziej każdy dzień, najbardziej zapamiętam pierwszy dzień i nasza decyzja.
Każdy dzień wyjątkowy. To znaczy, to też nie było tak, że decyzja zapadła.
No decyzja, no wtedy żeśmy powiedzieli, że jak oni nie chcieli nam, nie chciał ustąpić pan dyrektor, nie chciał nam zwrócić krzyży, no to podjęliśmy decyzję, że zostajemy na noc.
Po prostu dyrektor nie chciał ustąpić i wy też nie chcieliście ustąpić.
Najpierw mieliśmy zostać na jedną noc i sądząc,
Ale ciągle była nadzieja, że jednak dyrektor, że oni wszyscy razem zmądrzeją i chociaż oddadzą, może jeden, może dwa, no takie były nadzieje.
że oddadzą. Tak, to cały czas była nadzieja, każdego dnia.
Ale nic, on się tak się uparli tamta strona, a nauczyciele byli zastraszeni. Oni się bali właśnie, tak jak Jola mówi, o swoje życie, no.
Nie wszyscy, nie wszyscy, ale tak.
No ale to wyjątki, tu nie ma o czym gadać nawet. Natomiast generalnie atmosfera strachu była przeogromna, tak jak tu kolega redaktor powiedział. No, to były ciężkie czasy, bardzo. Po strasznym morderstwie na księdzu Jerzym.
Wierzę.
Ksiądz Jerzy odegrał główną rolę, jeśli chodzi o księdza Marka. On na lekcjach religii po prostu puszczał te kazania. Zamiast katechezy nie była tylko gitara i śpiew. Na strajku było podobnie. No, z każdym dniem to się organizowało. Przywódcą, ci dwaj księża odegrali bardzo ważną rolę przywódczą.
Taką opiekuńczą, Zbyszek.
Ksiądz Marek był idolem, grał na gitarze, śpiewał, nie no, prowadził wszystko.
Tak. Tak, no ale...
Jego słuchali tak, że jak to się mówi, w ogień by ludzie poszli za nim.
Tak, bo on miał sobie zjednać ludzi bardzo.
A drugi ksiądz był znowuż wycofany, wyciszony, poważny, rozmodlony.
Bardzo.
Oni się kapitalnie uzupełniali, chociaż całkiem przypadkowo tych dwóch zostało.
Uzupełniali.
Bo właśnie też o to chciałem zapytać i o rolę księdza Marka Łabudy i Andrzeja Wilczyńskiego, czy bez ich udziału, jakby zaangażowania i opieki nad młodzieżą, sama młodzież byłaby w stanie tak długo protestować, taką akcję przeprowadzić?
No nie, no raczej chyba nie.
W ogóle by nie miała szans.
My ich naprawdę potrzebowaliśmy, bo byliśmy zdezorientowani, co mamy robić pierwszy dzień.
Oni,
No
to co powiedziałeś wcześniej, oni byli przywódcami, jakby ich się słuchało. Jak był jakiś problem, to ksiądz Marek.
tak, no ich się słucha, bo byli starsi, doświadczeni, tak?
Mało tego, ja powiem, myśmy mieli jedno pomieszczenie, tylko resztę poblombowali. Jak oni ich brali na salę gimnastyczną wszystkich, to tam zamykali wszystkie sale lekcyjne na klucz, blombowali blombami. Prosiliśmy, ksiądz Marek, wszyscy, żeby nie zrywać, bo będziemy mieć kłopoty z tego powodu. Później zniszczą nie wiadomo co będzie na nas. Myśmy uświadamialiśmy wszystkich tych ludzi, ksiądz Marek przede wszystkim ci księża, że my odpowiadamy w tym momencie za całość. To, co pan redaktor tu powiedział, no, my odpowiadamy za tą szkołę, to jest na naszych barkach. Sklepik, tylko mały sklepik pod trzynastką, dziewczyna nie oddała klucza i myśmy mieli tam, gdzie ksiądz Marek chociaż czasami raz na 3 dni mógł się zdrzemnąć chociaż trochę. Najgorzej to on był, bo on nie spał, a było bardzo nerwowo. Raz na przykład w szpitalu lekarze przychodzili nam do pomocy, z tym, że na pierwsze 2-3 dni były takie, że SB rządziło wszystkim na dole. A później myśmy przejęli jakby władzę, bo tak dużo ludzi, apele były, żeby mężczyźni przyjeżdżały. Najpierw było dużo kobiet, później mężczyźni, ksiądz Marek wszystkim apelował, bo były wersje różne przerażające, że ZOMO podobno było. I teraz to wiem na pewno, że było to ZOMO słynne tam na peryferiach wjazdu od Kielc do Włoszczowy. W szpitalu 2 albo 3 piętra były wyczyszczone z chorych po to, że będzie akcja jakaś na ostro i żeby wszystkich rannych wieźć do tego. Także były kapitalne dni, gdzie przyjeżdżał Andrzej Gwiazda, Ania Walentynowicz, na przykład, no, osobiście przyjeżdżali. Myśmy tym żyli. Z dnia na dzień to się toczyło, toczyło, raz było bardzo źle. Były incydenty straszne, gdzie tata kopał własną córkę, bo on stracił pracę. Niedawno umarła taka Majka, na przykład dam jej przykład, Majka Sosnowska.
Mariola.
Mariola, no ale Majka mówimy, bo ona ma takie nazwisko. Przecież proszę zauważyć, jej tata był zawiadowcą stacji, o ile się nie mylę, jedyna stacja we Włoszczowie, służbowe mieszkanie mieli. Mama też była pracownicą PKP, tata zawiadowcą i oni mieli służbowe mieszkanie. Mama przychodziła, płakała, prosiła na wszystkie świętości, że oni stracą pracę, stracą mieszkanie, no co oni zrobią? Oni nie do końca sobie zdawali sprawę, ale rodzice mieli straszne przeżycia wtedy. No, to Majka na przykład, myśmy z księdzem Markiem z nią rozmawiali bardzo mocno, bardzo długo, że musisz iść, bo tu chodzi o całą przyszłość twojej rodziny, na twoich barkach to jest. I ona w końcu poszła, tylko zaraz w nocy wróciła.
Wróciła.
Przypomnijmy, rozmawiamy dziś z Jolantą Majką i Zbigniewem Żesławskim, czyli uczestnikami Strajku młodzieży z Zespołu Szkół Zawodowych we Włoszczowie z 1984 roku, kiedy młodzież przez kilkanaście dni broniła krzyży, które władze szkoły ze ścian zdjęły. Gdybym zapytał o to, co się wydarzyło już po zakończeniu strajku, po zakończeniu protestu i o tym, o czym mówiliśmy także przed momentem, czyli tym konsekwencjach udziału w tych wydarzeniach. Z czym się pani spotkała, czy może były jakieś próby zastraszania albo no przykre konsekwencje ze strony dyrekcji szkoły albo władz komunistycznych wobec pani?
Wobec mnie? Ja dostałam, mogę powiedzieć, że tylko naganę ze szkoły dyrekcji. Inne koleżanki zostały usunięte bez prawa powrotu, no ale tam się troszeczkę odwoływały i po miesiącu je przywrócono do szkoły. Oczywiście zajęcia szkolne nasz klas maturalnych, nie pamiętam, chyba nie całej szkoły, chyba nasz klas maturalnych odbywały się w Domu Kultury, bo szkołę podobno musieli doprowadzić do stanu używalności, żeśmy tak zdewastowali.
To znaczy rozłam, próbowano zrobić rozłam.
No to było takie nieprawdą, co było nieprawdą.
No i tylko, że znikoma ilość ludzi chciała tam iść do Domu Kultury się uczyć.
No musieliśmy, my...
No to typowy rozłam był zrobiony.
Tak, no typowy rozłam, że właśnie myśmy mogli przystąpić, a koleżanki przywrócono po miesiącu czasu.
No.
Oczywiście po ukończeniu nie zdaliśmy matur. No, z dwóch klas, czyli 25-50 osób, zdało 5 osób.
Czyli to raczej nie był przypadek i nie wynik tego, że dzieci i młodzież się kiepsko uczyły.
A nie, to nie był przypadek, nie, to po prostu no, tak, żeby potwierdzić, że żeśmy się źle uczyli. Pamiętam, nie poszłyśmy, no parę osób nas nie poszło, między innymi ja też na studniówkę naszą szkolną, no to też nauczycielka mówiła, że chodźcie na studniówkę, idźcie na tą studniówkę. My że nie idziemy, bo chcieli nas pokazać w tym świetle, że tu walczyły o krzyże, tu nie ma krzyża, a teraz się bawią. Takie odniosłyśmy wrażenie, nie? I dlatego mówimy, że nie, jeszcze dalej zawetujemy i nie pójdziemy. No to powiedziała, że no jak pójdziecie, to zmienię wam sprawowanie z nagannego na dobre, bo ukończyłyśmy ze sprawowaniem nagannym. Co jeszcze? Nie mogłyśmy dostać we Włoszczowie pracy. Przynajmniej my, te osoby, które byliśmy w tym komitecie tak zwanym strajkowym, któreśmy się bardziej byliśmy widoczne.
Mhm.
To ciężko było dostać pracę. W ogóle nie było takiej możliwości. No, mnie się udało dostać poza Włoszczową, no ale to też mój pan prezes kiedyś uczestniczył w latach 50. w strajku. No i podobno jak go wzywali na policję, to odpowiedział, że no lepiej ją mieć na oku, Co chcecie? No tak się wypowiedział, że lepiej ją mieć na oku, jak ma zniknąć. No żeby nie miał problemów, tak? No każdy to jakoś, ale koleżanki musiały wyjechać.
Mhm.
Poza teren Włoszczowy.
Te później są udokumentowane, dużo bo o tym mówić. Myślę, że tu szefowa strajku będzie niebawem, to ona opowie. No, ja mogę opowiedzieć tylko tyle, że no, główny atak poszedł oczywiście na księdza Marka Łabudę, bo już wcześniej on był na czarnej liście, pseudonim gitarzysta, miał wcześniej się SB interesowało, od kiedy przyszedł do nas na parafię.
Też księża.
Ala Groszek, bo tak się wtedy nazywano, to ona jako szefowa strajku. Ona była wzywana na bardzo ciężkie przesłuchania do Jędrzejowa, bo prokuratura, a no to powinnaś o tym powiedzieć.
Ale ja też byłam na tych przesłuchaniach. Ja też byłam.
No to ja na przykład z tą Alą jeździłem, no właśnie, no to już zawsze szykowałem jakąś ekipę chłopaków i nie tylko chłopaków, żeby nie była sama.
My z Alą. Obie.
To ja pamiętam tylko, jak Alicja wychodziła, no to było dramatycznie.
No bo Alicja, przepraszam, w innym terminie zeznawała, a ja byłam z księdzem Andrzejem.
Aha, no to mówię, ja opowiadam o tym, co ja, no to mówię, tego było dużo, dużo by na ten temat można było opowiadać, no.
Z księdzem Andrzejem. Mhm.
Kolegia, nie kolegia, no ksiądz Marek wyrok miał do odsiadki, no tak,
No ale też to tak. Sprawa w sądzie, gdzie mieli księża sprawę w sądzie, to też w czerwcu chyba to było, tak?
ale to się już toczyło grubo po strajku.
W czerwcu.
Ponieważ my takie msze za ojczyznę później zaczęliśmy, ksiądz Marek wymyślił, to rozjuszyło całkiem komunistów, że zamiast się uspokoić, to na nowo, bo to zakłady pracy patronowały każdej mszy, jedna msza na miesiąc była poświęcona ojczyźnie. Trzynastki słynne były, gdzie zjeżdżała cała Polska, wszystkie ośrodki najlepsze. Na przykład z Krakowa, łącznie z tą telewizją niezależną Maćka Szumowskiego przyjeżdżała. Na strajku był 13 grudnia była telewizja, prawdziwa telewizja stworzona u Kazimierza, księdza Kazimierza Jancarza w Mistrzejowicach Krakowie, gdzie był bastion Solidarności. Także Włoszczowa rozkwitła tak, że była pępkiem całej Polski.
Właśnie już na zakończenie też chciałbym Państwa zapytać, dlaczego akurat we Włoszczowie tak młodzież zareagowała w obronie tego krzyża intensywnie, jak w żadnym innym miejscu w Polsce w zasadzie. Co spowodowało, że akurat Włoszczowa stała się tym centrum przez kilkanaście dni takim duchowym centrum Polski, młodzieży również?
Tak, to prawda.
No może żeśmy też, nie może, ale przeżywaliśmy śmierć księdza Popiełuszki. Przygotowani byliśmy do zawieszenia tych krzyży przez księdza Marka Łabudę, przez wszystkich księży, no a on był główny taki, on nas uczył religii, więc on nas w sumie przygotowywał.
Ksiądz. Przez wszystkich księży, on był tym głównym. Parł bardzo do zawieszenia. Tak, ale on naciskał na to, żeby krzyże wróciły do sal.
Tak, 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 no i
No, żaden ksiądz tak nie naciskał jak on. I on uświadamiał, że im się należy. Mamy takie prawo. Dlatego robiliśmy listy, kto się zgadza na to. Wszyscy się zgodzili, oprócz iluś 10 osób czy coś, którzy byli świadkami Jehowy. Tylko parę osób się nie podpisało. Także to było zgodne z ówczesnym prawem zrobione.
Także on kierował wszystkim, on parł cały czas. No. Tylko mówię, oni się kapitalnie uzupełniali. A szefem, szeryfem był ksiądz Biernacki, proboszcz ówczesny. Także to tak fajnie. A biskup Mieczysław Jaworski był też nasz człowiek, <laughs> można by powiedzieć. To się tak fajnie, ja mówię, taka boska sytuacja się zrobiła, że Biernacki doskonale wiedział. Ja pamiętam jak dziś, jak ja z księdzem Markiem u niego siedziałem po kolacji, on miał taki zwyczaj, że kręcił sobie tak i mówi: oj dzieci, dzieci, zobaczycie, całym życiem będziecie płacić za to później.
Tak. Mhm.
Komuniści nigdy nie darują. I to prawda. Ksiądz Marek do dziś ma bardzo trudną sytuację zdrowotną. No dlatego, że go wykończyli. Jeden napad był w Warszawie, drugi. Teraz mamy film, kręcimy fabularny przecież do kin. Także to będzie ciekawostka bardzo. Wszyscy jesteśmy ciekawi, jak ten film będzie wyglądał, bo to nie jest łatwy film.
Też zapytam już tak na zakończenie naszej dyskusji, czy nie żałują Państwo tych chwil, tych dni spędzonych na strajku i czy gdyby była szansa cofnąć się do przeszłości, decyzje, zachowania byłyby inne, czy niczego by Państwo nie zmienili?
Ja bym nie zmieniła, może bym bardziej oczekiwała tej pomocy z zewnątrz po zakończeniu strajku, żeby można było znaleźć pracę czy coś, bo zostaliśmy sami.
Tak, no tu Kościół dużo obiecywał, ksiądz biskup też, a później nic z tego nie wyszło, bo komuniści...
Ale czy Kościół, czy osoby świeckie, to
Ale nie, świeckie to jest osobna sprawa. Instytucja kościelna obiecywała, że będą z nami w ogóle, a później było takie rozgoryczenie, ponieważ no, komuniści wtedy mocno nacisnęli, nie było żadnych wyjazdów, żadnych paszportów, budowy kościołów. Ksiądz rządzący kościołem kieleckim nie mieli żadnych szans z komunistami. Oni po prostu zostali zgnieceni. To była wielka zemsta. To IPN w Kielcach bardzo ładnie to referuje i opisuje cały czas, że oni nie mieli szans w starciu z tą machiną komunistyczną, pomimo że oni niby słabi byli, nie?
A czy postawa młodzieży włoszczowskiej z 1984 roku może być w jakiś sposób wzorem też dla współczesnych młodych, czy czasy już się na tyle zmieniły, że i krzyż niestety może nie jest dla młodych taką wartością?
nie, no, wydaje mi się, że krzyż zawsze był wartością człowieka i będzie, nie?
Potrzebni są tacy przywódcy, jak myśmy wtedy mieli.
Tak.
Takich jak ksiądz Marek. Szkoda, że jego wysłano do Afryki, odizolowano go z kraju i plan był taki, że on już nigdy nie wróci, bo nie przeżyje Afryki.
Jeżeli...
A on przeżył. No, później był w Paryżu 12 lat, ogromne spustoszenie miał w swoim zdrowiu. Jedno pobicie, drugie pobicie. Właśnie ten film tam będzie pokazywał, jak to mniej więcej było.
Natomiast no co, zawsze w każdej historii, w każdej sytuacji przywództwo jest ważne.
Zawsze się znajdzie taka młodzież, która będzie naśladować. Tak, ważne jest przywództwo, tak.
Przywództwo. A ja ciągle podkreślam, pierwszy przywódca najważniejszy, jaki odegrał główną rolę, ja chodzę teraz, bo ja, proszę sobie wyobrazić, ja dam taki przykład. Ja wierciłem dziurę w brzuchu, jak się to mówi księdzu proboszczowi Biernackiemu, żebyśmy my dyskotekę robili na plebanii. Lekcje religii się odbywały w starej plebanii w trudnych warunkach. Ksiądz Marek salkę taką jedną dość dużą miał, więc ławki wynosiliśmy, krzesła na mróz, na śnieg, na słotę i ja robiłem, on się zgodził w końcu na dyskotekę. Dlatego, żeby zrobić przeciwwagę, bo oni wtedy jakiś sprzęt sprowadzili, wielkie dyskoteki w Domu Kultury robili, żeby młodzież odciągnąć właśnie od kościoła, od plebanii, od tego. I tam nikt nie chodził, a do nas nie mieścili się. Mieliśmy wideokamerę, wyświetlaliśmy filmy typu Rambo, Zaginiony w akcji. No, SBC, tajniacy przychodzili do nas, a ja wyświetlałem te rzeczy. I jedyny magnetowid był we Włoszczowie później po tym strajku. No, tak to wszystko wyglądało. Włoszczowa swoistym pępkiem wtedy była życia kulturalnego w całym kraju.
Bardzo dziękuję. Przypomnę o wydarzeniach sprzed 40 lat we Włoszczowie opowiadali dziś bohaterowie i uczestnicy tamtych wydarzeń. Jolanta Majka oraz Zbigniew Żesławski. Bardzo dziękuję za obecność w naszym studiu.
Dziękujemy, dziękujemy.
Dziękujemy.
Pozdrawiamy.
A rozmawiał Michał Kita.